W programie Twoja Rola pokażemy różne sposoby dostarczania wody roślinom w gospodarstwach ogrodniczych. Eksperci Warmińsko-Mazurskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego wyjaśnią, na czym polegają innowacyjne metody nawadniania upraw w gospodarstwach rolnych. Ludzie, przyroda i gospodarka. Wszyscy korzystają z wody. Im więcej jej pobieramy, tym większy wpływ wywieramy na środowisko naturalne. Są okresy, gdy w niektórych rejonach jest już odczuwalny jej brak. Dlatego tak ważne jest oszczędzanie wody i jej efektywne wykorzystywanie. W tym kierunku podąża coraz więcej gospodarstw na świecie, ale też na Warmii i Mazurach. Tu w Słoneczniku wszystko zaczęło się ponad 8 lat temu. Wtedy państwo Rybczyńscy po ukończeniu studiów na kierunku ogrodnictwo na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim zaczęli uprawiać miętę pieprzową.
Założyliśmy gospodarstwo ogrodnicze ze względu na to, że mamy bardzo mały areał gruntów ornych i żeby utrzymać się na rynku, nie byliśmy w stanie siać zboża czy innych gatunków roślin rolniczych. Dlatego stwierdziliśmy, że ogrodnictwo będzie idealnym rozwiązaniem.
Był to sposób na stworzenie czegoś dochodowego mimo niewielkiego areału. Dziś oprócz mięty na niespełna hektarze, głównie pod osłonami, rośnie kilkadziesiąt innych gatunków ziół i warzyw.
Nasze gospodarstwo zajmuje się produkcją sałat, ziół doniczkowych, kwiatów jadalnych. Zapatrujemy rynek lokalny.
Jesienią z bogatego asortymentu widać tu już niewiele. Gospodarstwo jest przygotowywane do zimy i kolejnego sezonu.
Następują dezynfekcje stołów zalewowych, opróżnianie przemieniętych roślin i przygotowujemy się powoli do rozpoczęcia nowego sezonu, który zaczyna się już w styczniu.
To pozwala nam dokładnie zobaczyć, jak wygląda tu nawadnianie roślin, które rosną głównie w systemie kontenerowym, czyli na tak zwanych stołach zalewowych.
Produkcja ta została wprowadzona na stoły ze względu na lepsze wykorzystanie wody w tej produkcji. Kiedyś, parę lat temu, gospodarstwo produkowało rośliny na ziemi, było podlewane od góry z węża, ale ze względu na zbyt dużą zużywalność wody postanowiliśmy zmienić na inny system w celu jej oszczędności.
Co ma ogromne znaczenie w sytuacji, gdy susza staje się coraz poważniejszym problemem.
Staraliśmy się zainwestować w system nawadniania tych roślin, który pozwoli nam odzyskać nadmiar niewykorzystanej wody. Dlatego przy spuszczaniu wody z tych stołów zalewowych, woda systemami rur jest odprowadzana z powrotem do zbiornika centralnego, który umożliwia nam następnego dnia, w kolejnym cyklu podlewania wykorzystać tą wodę ponownie.
Także wtedy, gdy woda zamiast na stoły wpływa do takich węży i po kropelce jest uwalniana, dokładnie tam, gdzie jest roślina, która jej potrzebuje.
Pozwala nam doprowadzić wodę blisko rośliny. Dzięki temu mamy dużo oszczędności w zużywaniu wody, bo nie podlewamy całego obszaru, tylko te miejsce, gdzie są korzenie roślin.
Kropelkowe nawadnianie uchodzi teraz za kierunek, który najlepiej spełnia założenia zrównoważonego korzystania z wody, bo to nawadnianie najbardziej precyzyjne. Tak też podlewane są kwiaty w gospodarstwie państwa Pawłowskich w Zalewie. Choć sam sposób dostarczania wody roślinom do doniczek jest tu nieco inny.
Jest dostosowany do tak zwanych ampli, czyli wieszaków. Roślinę podłączamy jednym wetchnięciem i zawieszamy do góry, by miała co pić.
Gdy już wszystkie rośliny są podłączone, wystarczy przekręcić zawór.
Nie tylko odpowiadają za nawadnianie wężyki, lecz także kroplownik, który po puszczeniu na całą linię ciśnienia równomiernie rozprowadza wodę do każdej doniczki.
To sprawia, że każdy kwiat otrzymuje taką ilość wody w trakcie całego procesu nawadniania. Tu również do podlewania roślin wykorzystywana jest deszczówka.
W nowoczesnych obiektach, które stawiamy, są rynny, które przy opadach odprowadzają wodę do zbiorników, w których gromadzona jest woda.
Później woda z rynien z pomocą pompy, filtrów i dozowników jest mieszana ze składnikami odżywczymi i trafia do doniczek. Takie rozwiązania pojawiły się tu wraz z budową nowych tuneli.
No jak człowiek zaczynał od byle czego, byle aby stało, aby coś wyprodukować. W tej chwili po kilkunastu latach możemy sobie pozwolić na postawienie obiektów.
Takich, które z jednej strony ułatwiają pracę, a z drugiej pozwalają zmniejszyć koszty produkcji i lepiej zadbać o środowisko.
Ten system najbardziej się sprawdza w naszym ogrodnictwie. Mieliśmy inne systemy, próbowaliśmy czegoś nowego, innego. Ten system stosujemy od kilkunastu lat, sprawdza się, nic się nie zatyka, także polecamy to innym.
Tym bardziej, że jak zaznacza pan Artur, koszt wprowadzenia takiego systemu do gospodarstwa zwraca się w krótkim czasie.
Jeżeli ktoś by miał to podlewać ręcznie, to jest koszt, który się zwraca po 4 nawet latach użytkowania.
Rodzinne gospodarstwo państwa Pawłowskich ma ponad ćwierć wieku. Powierzchnia ziemi pod tunelami to niemal hektar. Rosną w niej kwiaty, które zdobią później rabaty i balkony. Jesienią tunele wypełniają chryzantemy. W takich warunkach dużo łatwiej zadbać o odpowiednie nawodnienie niż na polach. Jednak i tu, i tu trzeba szukać innowacyjnych rozwiązań, które pozwolą dostarczyć roślinom potrzebną wodę, jednocześnie nie szkodząc środowisku.
Efektywne i wydajne to słowa, które będą wyznaczały rozwój rolnictwa w najbliższych latach, bo to właśnie rolnictwo odpowiada w Europie za zużycie niemal połowy całkowitej ilości wody. Wykorzystywana jest ona głównie do podlewania warzyw i owoców, np. wiosną, by przyspieszyć ich wzrost. Największy problem z suszą na Starym Kontynencie mają kraje położone na południu Europy, ale z roku na rok jej skutki zaczynają odczuwać państwa położone wyżej, jak Polska czy Niemcy. Dlatego Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi oraz Wojewódzkie Ośrodki Doradztwa Rolniczego podjęły inicjatywę tworzenia lokalnych partnerstw do spraw wody. Wspólne działanie przedstawicieli ODR-ów, samorządów, mieszkańców wsi i naukowców ma zaowocować stworzeniem zespołu eksperckiego, który wskazywałby innowacyjne rozwiązania, które pozwolą na racjonalną gospodarkę wodą w rolnictwie i na obszarach wiejskich.
W 2020 roku Warmińsko-Mazurski Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Olsztynie utworzył pierwsze pilotażowe lokalne partnerstwo na Warmii i Mazurach. Powstało ono w powiecie braniewskim. Zachęcamy rolników oraz mieszkańców obszarów wiejskich do udziału w lokalnych partnerstwach, które powstaną w kolejnym roku w kolejnych powiatach Warmii i Mazur. Działania partnerstwa polegają między innymi na angażowaniu do współpracy partnerów z sektora publicznego, społecznego, jak również prywatnego. Jest to niezbędne do zdiagnozowania potrzeb związanych z gospodarką wodną danego obszaru, jak również do wypracowania odpowiednich metod związanych z zarządzaniem tymi zasobami.
Taką specyfiką gospodarowania wodą w rolnictwie, jak generalnie gospodarowania wodą na terenie naszego kraju, jest to, że zasoby wodne są nierównomiernie rozłożone, więc aktualna problematyka skupia się na możliwości retencjonowania wody w celu pozyskiwania tej wody do nawodnień, ale także istotnym elementem jest dobranie odpowiedniego źródła wody do rodzaju nawodnień. I tutaj, jeśli chodzi o racjonalne gospodarowanie wodą, szczególne możliwości mają nawodnienia kroplowe. One potrzebują mniejszych ilości wody. Można tutaj wykorzystywać zasoby wód podziemnych. Natomiast trzeba pamiętać także o tym, że są to zasoby, które dosyć długo się odnawiają. Jako źródło wody powinny być wykorzystywane w tych metodach nawodnień, które potrzebują najmniejszych ilości wody. I właśnie nawodnienia kroplowe takimi są. W tym kierunku powinny rozwijać się nawodnienia w Polsce w sytuacji, kiedy zasoby wody mamy ograniczone.
Za tydzień w programie Twoja Rola powiemy o tym, jak młode pokolenia kreują nową rzeczywistość rolnictwa i co dla nich oznaczają innowacje.